W Warszawie i Krakowie pojawiły się wlepki zachęcające do wstąpienia do grupy Wagnera. Jesteśmy tu, dołącz do nas. No i kod QR zdaje się rzeczywiście prowadzić do strony rekrutacyjnej. No i na wypadek, gdyby jakaś ruska onuca chciała się dołączyć, to ja na ten link wszedłem i doczytałem szczegóły.
Okrutnik, no.
Witam Was. Ja może zacznę tak. Filmy, które dla Was Pitraszę oglądają różni ludzie w różnych momentach swojego życia i musicie wiedzieć, że wstąpienie do Wagnerowców czy do tych batalionów po drugiej stronie barykady to obiektywnie nie jest najszczęśliwszy pomysł. To jest głupi pomysł. Obowiązki macie polskie. Tym bardziej, że Polską zarządzają ludzie, którzy nierzadko reprezentują obce interesy i się z tym nie kryją, są z tego dumni, więc jesteście potrzebni tutaj na miejscu. Dlatego też nie podam żadnego szczegółu, który ułatwiłby rekrutację. No może poza tym jednym najważniejszym, że z tej strony wynika, że rekrutacja jest zawieszona do odwołania.
Taka sytuacja, nie?
Zacznijmy od filmu, na którym widzimy, iż ktoś biegnie z telefonem. W sensie widzimy to z perspektywy telefonu, który trzyma osoba biegnąca. Biegnie ona za brodatym mężczyzną, który miał rozklejać vlepki Wagnera. Trzeba zauważyć, że nie widzimy na filmie, by ta osoba coś rozklejała. No zachodzi też pytanie, dlaczego ruski wywiad miałby przeprowadzać rekrutację poprzez vlepki na śmietnikach i innych toaletach, bo takie też się pojawiały. No i dlaczego linkuję do strony, na której jak W jest napisane, że rekrutacja jest zawieszona do odwołania. Rzecz dzieje się na warszawskich bulwarach wiślanych, a informacja pojawia się w dużym ukraińskim portalu informacyjnym.
Вот и кто-то клеит. Вагнерочек подъехал.
Jak mogliście usłyszeć, osoba, która nagrywa film, biegle posługuje się językiem ukraińskim bądź rosyjskim. Ja tego nie rozróżniam jeszcze. A ta druga osoba milczy, prawda? No i to jest moim zdaniem podejrzane zachowanie, no bo chyba każdy normalny dorosły, któremu przed oczami wyrósłby jakiś chłop z telefonem, którego filmuje, w jakiś sposób by zareagował. Tutaj mieliśmy zachowaną zimną krew, aczkolwiek film się urywa i moim zdaniem tam jeszcze coś się działo. Działo się coś, czego redakcja tego dużego ukraińskiego portalu nie chciała nam upublicznić, ewentualnie taki ucięty film dostała od osoby filmującej. Teoretycznie wszystko powinno się dać łatwo ustalić. Ten teren jest monitorowany, a z drugiej strony polska milicja, która podobno już wszczęła śledztwo, no bez problemu powinna dostać namiary osoby udostępniającej film od tego ukraińskiego portalu. A teraz trochę o samej stronie. Po pierwsze, jest ona w języku rosyjskim, co sugerowałoby, że nie jest ona dostosowana do rekrutacji z zagranicy. Oczywiście w dobie już wszytych w przeglądarki różnego rodzaju tłumaczy nie powinno to być problemem, jednak jeżeli strona jest stargetowana w tym wypadku na Polaków, no to chyba wypadałoby, żeby była ona w języku polskim. Moim zdaniem to jest dziwne, no ale najważniejsza informacja, którą już Wam zdradziłem wcześniej, jest informacja, że rekrutacja jest zawieszona do odwołania, żeby zostawić swoje dane kontaktowe i zgłosi się regionalny koordynator, co również sugerowałoby, że no, to jest tylko ograniczone do obszaru Federacji Rosyjskiej, aczkolwiek może być koordynator, który zbierałby informacje z zagranicy. Od ochotników wymaga się posiadanie paszportu. No, z kontekstu również wynika, że chodzi o paszport rosyjski, zdjęcia w konkretnych wymiarach, RTG klatki piersiowej, zaświadczenie od dentysty, żeby kielochy w trakcie akcji nie zabolały, że nie jest się zarejestrowanym w psychuszce, zaświadczenie o niekaralności. Osoba nie może być karana mandatami za używki. Należy także usunąć swój profil z mediów społecznościowych. To jest nowy regulamin z 24 lipca. Możliwe więc, że wcześniej warunki umożliwiały rekrutację ludzi siedzących w więzieniach. Na stronie mamy już niedziałający film, gdzie członek SWO, nie wiem, z chyba tej grupy został pokiereszowany przez nastolatków, no i chyba ich szukali, film zdjęty, więc może i znaleźli. Jest film z przemową Prigożyna, coś tam mówił o końcu czerwca, nie, o początku czerwca i chyba o końcu sierpnia, co tam więcej to nie wiem, tylko to, co się na stronie w translatorze mi pojawiło. Potem komunikat z 30 lipca, że Wagner operuje na Białorusi i w Afryce, no i że cały czas działają w imieniu Rosji, póki co rekrutacji nie będzie. Jeżeli będzie taka potrzeba, inaczej, bo mają pełne stany osobowe. Jeżeli pojawi się informacja o rozszerzeniu stanów osobowych, to jak najbardziej są gotowi. No i teraz, co jest ważne, link z tego kodu QR najprawdopodobniej nie prowadzi do oryginalnej strony rekrutacyjnej Wagnerowców. Strona została założona 30 czerwca, w sensie domena została wykupiona 30 czerwca. Ja nie wierzę, że dopiero wtedy zaczęliby oni rekrutować przez internet. Adres to jest zbitek cyfr, liter, tam jest nawet kilka myślników pod rząd. Adres został po prostu wygenerowany. Strona po wbiciu tych, znaczy po sczytaniu kodu, czy po wbiciu tych literek jest pisana cyrylicą, czyli to jest kolejna poszlaka, no, która sugerowałaby, że no, to jest jednak obliczone na rekrutację wewnątrz Rosji, jeżeli strona jest prawdziwa. Bo na przykład sama domena jest zarejestrowana na osobę prywatną. Dane są tajne, bo takie jest prawo międzynarodowe prawo w obrocie domenami. Jednak uważam, że gdyby to była strona oryginalna, to byłaby ona zarejestrowana na którąś z firm Prigożyna. Nawet nie chodzi o wrzucanie w koszty, ale żeby mieć kontrolę nad domeną. I mamy rozszerzenie online. Sprawdzałem, jak to wygląda z innymi stronami Prigożyna. W sensie tylko mi się pojawiła ta główna Wagnera i to jest jednak domena RU. Należy sobie odpowiedzieć na kilka pytań. Dlaczego ktoś linkuje do strony, na której jest informacja o zawieszonej rekrutacji? Dlaczego ktoś linkuje do strony, której nie można powiązać z grupą firm należących do Prigożyna, co samo w sobie byłoby informacją potwierdzającą, że za tym rzeczywiście stoją Rosjanie. Komuś bardziej niż na rekrutacji zależałoby móc zliczać sobie wejście na stronę. Najprawdopodobniej chodzi o mierzenie reakcji na tego typu akcje z wlepkami. Ja innego pomysłu nie mam. Zostańcie ze mną. Jeżeli nie tutaj, to na moim koncie na Twitterze. Wpiszcie sobie w Twittera Uszi bądź Uszinek. Wyjdą moje wpisy. Zapraszam do zapoznania się z archiwalnymi filmami, które trzymamy na portalu syp.tv. Od sypywania również wystarczy wpisać Uszi. Zapraszam na moje konto, gdzie pykam sobie w gierki. Oczywiście osoby, które lubią sobie pograć, no i też popatrzeć, <laughs> jak ktoś inny gra. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Najważniejsze, żebyście byli, najważniejsze, żebyście wchodzili. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.